Rada Mikołajów stanowić będzie o największych celach tego świata i będą odczytane dezyderaty i przyrzeczenie mikołajowe.
My, Mikołaje, wspólnie zasiadający przy najdłuższym stole tego świata, zgromadzonym tu personem przyrzekamy.
Przyrzekamy!
Pamiętać o dziatwie nie tylko w owym szóstym dniu grudnia, ale swą pieczę nad nią sprawować przez cały rok pański.
Przyrzekamy! Przyrzekamy! Przyrzekamy!
Paczki zebrane, które trafiają do tych rodzin najuboższych. Wiemy, że mamy tu około 800 dzieci potrzebujących, ale też żadne dziecko stąd nie wyjdzie bez paczki. Te paczki, które są zebrane od tych innych dzieci, te trafiają dopiero na święta do tych rodzin potrzebujących. Są to książki też dla dzieci polskich na wschodzie, zabawki różnego typu, różnego rodzaju obuwie.
Zachowaj ostrożność w swych przedsięwzięciach, świat bowiem pełen jest oszustwa.
2012 rok, żebyśmy byli wszyscy zadowoleni. To, co sobie wszystko planujemy i realizujemy pod Mistrzostwa Europy, żeby nam wyszło no, super. To jest moje wielkie życzenie.